Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to w kolejnym odcinku z Phasmophobii na kanale, a dzisiaj Edgefield Roadzik na... Na czym? Na Edgefield Roadzie. <laughs> Nie wiem, co chciałem powiedzieć, muszę wam przyznać przez chwilę, ale tak, gramy sobie Edgefield Roada, domki, dlatego, że po prostu wiecie, ee, ja teraz jestem w Gdańsku, tak teoretycznie, jak wy to oglądacie, ee, sobie chilluję bombę. Mm, także tak to się prezentuje, moi drodzy. No i co, dziękuję wszystkim za nowe subskrypcje, których i tak nie widzę w dzwoneczku zapewne, obstawiam, nie wiem dlaczego, ale dziękuję, wiem, że te przyrosty są, także bardzo wam dziękuję, że dołączacie do naszej społeczności, moi drodzy, jestem bardzo wdzięczny. No i co, jeżeli wy jeszcze nie macie subskrypcji, to zostawcie subskrypcję, polecam, bardzo dobry pomysł. No i co, komentarz jeszcze oczywiście, możecie lajka i będę bardzo, bardzo happy, happy, moi drodzy. Mm, nie dałem sobie tego, projektora trzy, oh man, no dobra, niech będzie ta dwójka już, niech stracę, niech stracę. No co my tutaj mamy, moi drodzy? Kylie Baker, Baker. Zdjęcie ducha, uuu, czujnik ruchu i E M F-ik. No dobra, dobra, te questy, nie licząc zdjęcia ducha, questy nie są aż takie złe. Ej, powiedzmy sobie szczerze. Załączmy sobie tutaj oczywiście latarę na główkę. No i dobra, co my tutaj mamy, co? Hmm, chciałbym sobie z chęcią znaleźć... What was noise? Mm, nie wiem, co to był za odgłos, powiem wam. Ale to był odgłos, coś, coś spadło ewidentnie chyba, ale nie wiem. Okej, światło najpierw, dobra, najpierw światełko, bo... A tutaj... Dobra, zróbmy zdjęcie, bo to interakcja trzy na pewno. Dobrze, że się wyrobiliśmy z tym zdjęciem, bo jak nie, to był przypał lekki. <clears throat> Ej, mefa tutaj zostawię, no jest to chyba garaż w takim razie, skoro kolega rzuca od razu. No chyba, że szybko zmieni lokację swoją, to jest też takie catchy czasami, nie? Nie ma co. Dobra, światełko on wszędzie. I teraz tak, po drodze jeszcze oczywiście fajnie byłoby to bonerka znaleźć, nie? Jakby nam oddało. Okay, nie ma Ouija. Dobra, dobra, spoczko. Piwnica idziemy? Chyba jo, nie? Zobaczymy sobie w piwnicy, co tam kurczę świszczy, piszczy. Co tam świszczy, piszczy w piwnicy? Jest tu hide spocik może? No, no dobra. Chyba że krąg przywołania, moi drodzy. Nie, też nie krąg przywołania. Czy Bonerito tutaj jest? Nie ma tu Bonerity. Kolega dotyka drzwi ewidentnie. Fajnie, jakbyśmy to sprawdzili. Zgaszę tutaj światło, żeby nam nie wypieprzyło bezpieczników. Ogólnie. Mm, nie wiem, które drzwi dotknąłeś, kolego, ale... Chyba te, co? Najprędzej raczej, skoro tutaj jest. No ale U V nie widzę, póki co, tak? Jest tu freezing breath nawet. No kurczę, dajcie mi tego. Tego bonera. Niech ta gra raz będzie łaskawa. I tam myślałem, że tu jest boner, a to po prostu jakiś cień taki rzucony śmiesznie. Bonerito? Halo? Często jest ten ostatni pokój, nie? Jak kto wie, ten wie, jak ogląda filmy. Na tym akurat Edgefieldzie, że często ten boner potrafi się zrobić tam, z tym pokoju z tyłu całkiem, nie? O, no dobra, na razie bonera nie widzę. Patrzymy elegancko, wszędzie ładnie, ale bonerka tutaj ewidentnie na razie nie ma. Tu jest hide spot? Nie, tutaj też nie. Okej, czyli w ostatnim pokoju chyba są hide spoty. Tutaj zapalę już światło pomału. Okej, boner. Nie ma bonera.
Boner? Jest boner, dobra, mamy to. Jest tu hide spot? Nie ma. Yy, no dobra, tylko muszę iść zobaczyć, gdzie jest hide spot w razie co, żeby nie było, wiecie, niespodzianki, że zacznie się hunt. Tutaj jest, powinien być, tak, jest, są dwa hide spoty całkiem z tyłu. No dobra. Będę miał to w głowie w razie co sobie zapisane, że tutaj są hide spoty, także no worries. Oh, what the hell? Myślałem, że jakiś step słyszę. Troszkę się zesrałem, naprawdę, troszkę się obsrałem. I to jest garaż, dobra, tutaj, garaż ogrodowy. Dzwonię po garaż ogrodowy. Okej, siup. Can you touch the locker, please? Ale go bejtuję, nie? Bardzo dobrze. No dobra, wszystko wyrzucone, idziemy po itemki. Garage, garage mówicie, jo, garage. Dobra, weźmiemy sól sobie na początku też, bo skoro wiemy, że on tam gości, to czemu by nie? E, sól, myślę, że to, myślę, że spirit boxik, albo wiecie to spirit boxik zaraz, najpierw pismo. Postawimy, może akurat, wiecie, może, może jest szerokie i głębokie. O Jezus Maria. Kurczę, już podnosiłem to prawie. No ta gra czasami potrafi przerazić mnie, to było dość przerażające dla mnie. Holy moly. Okej, well, obsrałem się po prostu. Dotknął szybę gdzieś, słyszałem to, ale gdzie niby? Tutaj. Ale nie widać. Zrobię fotę, YOLO. Jeszcze raczej interakcja powinna być, okej. Okej, no z U V-ki nie ma, niestety. No liczyłem na tą U V, lubię jak są stópki, kurczę. Ale cóż, no, niestety. Not this time, I guess. Not this time, I guess, ladies and gentlemen. Co tam się dzieje z tą szybą? Ty tam się firany respią, jocie chrupia. Nieźle. No temperatura taka, temperaturę machen meinen wyzowen na razie jest takie całkiem normalne. No o Boże, jedyny. Czy on zniknął? Ale to, to jest czyste nieszczęście, moi drodzy. Czy wy to widzieliście, w jakim momencie on idealnie zniknął, kiedy ja kliknąłem ten aparat? No well. Lucky me as always, nieprawdaż? Lucky me as always. Co to było dotknięcie tutaj tego? Słyszałem to, mój drogi, właśnie, no. I heard that. Yeah, interakcja trzy, no, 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 słyszałem, jak tam dotknął te. Yy, a to nie jest tak, że Yurei zamyka do końca drzwi, moi drodzy? What the hell? Po prostu mi zamknął te drzwi przed, przed twarzą tak to, totalnie. Okej, to było ciekawe, nie wiem, na razie mam to na uwadze, bo no wow. Chłop po prostu mi zamknął całkowicie drzwi. Nie jestem przekonany ogólnie, bo... A tutaj też zamknięte, a to ja zamykałem? Bardzo możliwe. No ogólnie zbierzmy najpierw dowody, tak, żeby nie było. Co ma Yurei jasny w razie co? Eee, Orbixony ma, projektor ma i freezingi ma. No okej, czyli... Okej, projektor weźmy sobie w takim razie, to tam mamy ten, więc okej, bo trochę to było suspicious ogólnie, nie powiem. Nie jestem przekonany, czy on... On chyba głównie tylko te drzwi, nie, że ten... Nie, nie jestem pewien, wiecie, nie, nie powiem wam. Bo też nie...
Okej. No teraz myślę, że mamy stuprocentową pewność, moi drodzy, kto to jest, skoro dro- zrobił double tapa, także yy, całkiem spicy. Yy, całkiem spicy. Sprawdź, może jest Spirit Box, co? <laughs> O Jezus, nie jest Spirit Box, ale jest Hunt na pewno. Rura, rura! Co to za emocjonujący gameplay dzisiaj. Yuri Owsienko double tapa zrobił właśnie, moi drodzy, jak zobaczyliście. No wow. Yuri Owsienko z double tapem. Kto by się spodziewał, moi mili? No to tutaj dzisiaj troszkę scary jest ta gierka komputerowa, widzicie. Okej, powiem tak, mamy stuprocentową pewność, że jest to Yuri, ze względu na to, że double tap to jest jego super umiejętność i zamknął nam drzwi przed mordą, bo był to double tap. Ale ja, żeby zrobić Perfect Investigate, moi drodzy, a, już nie zrobimy, bo tutaj zniknął. <laughs> O Jezus Maria. Weźmy dwa pillsy, mamy czujnik ruchu, chyba chociaż tak wiecie, pobocznie sobie zróbmy. Ym, coś jeszcze chcę brać, nie licząc tego? Yy, nie, raczej czujnik ruchu. No, może smudge'a w razie co, to nie jest smudge, Piotrze, ewidentnie nie. Okej, no ładny, ładny double tapik pokazany tutaj. Piękny, bardzo piękny double tap drzwi to był. Tutaj Spirit Boxa wypierdzieliłem szybciutko, bo się troszkę przestraszyłem. Okej, ogólnie nie widziałem orbów, bo właśnie jest projektor, właśnie chciałem sobie zaoszczędzić to. O wow, no. y, Can you show yourself one more time, please? Chill, chill, I'm friendly, don't attack me anymore. Come on, show yourself. I saw you in the projector, please. No dawaj, proszę cię. Jedno zdjęcie projektorka i jest git, mordo. Widzieliśmy, że tu jest. Patrzcie, ale czujnik ruchu nie chce wychwycić, nie? Tak troszkę. Come on, Yuri. I know you want this. <clears throat> Możemy przynieść zawsze drugi projektor, jakbyśmy chcieli aż tak bardzo. Okej, nie musimy, moi drodzy, bardzo ładnie. Zdjęcie ducha trzy gwiazdki. Spoko, spoko. Bo ten czujnik ruchu, halo, jakby excuse me, przecież tutaj ja widzę, że on tutaj chodzi. Gro. Mogę pójść po kolejne dwa, nie szkodzi, naprawdę, to mi nie szkodzi, nie? No to jedno zdjęcie, kurczę, no. Ale boli, boli, naprawdę, naprawdę boli. A w ogóle tak z ciekawości, bo tutaj orbów nie było, nie? Freezing musi być w takim razie, no. Musi być w takim razie freezingek, co? Raczej. Ciekawe, jak szybko pokaże nam ten freezing, tak z ciekawości, wiecie? Bo to musi być freezing, bo są dwa dowody, orbów nie ma, a on ma jeszcze freezing, więc y, no. Jestem ciekaw naprawdę. Gdzie on rzuca tymi przedmiotami? Gdzie ty robisz event w ogóle, kolego? W ścianie chyba, co?
To jest ciekawe miejsce na event, kolego. Naprawdę bardzo ciekawe na miejsce na event, koleżko. Naprawdę bardzo ciekawe. What the hell, man? Ja mogę mu tutaj dać jeden ten czujnik, jak tak bardzo chcę, ale dlaczego tutaj? I guess here you are. Oh, there you are. Broski. Czy to jest czujnik przez niego wykryty? Nie, oczywiście. O, teraz? No. Wow, wiła. No, koleżka. No, ten czujnik ruchu. O, wykryło go. Dobra, okej, no. Tak teoretycznie to już nic więcej nie mamy do, ucie- do tego, moi drodzy, nie? Chyba że jeszcze raz double tap byś zrobił. No weź, nie bądź taki. Bo co ja tutaj mam drugie gierki, ja nie chcę zaczynać, bo muszę dzisiaj jeszcze na zapas nagrać odcinek, plus jeszcze może... O, projektor ładnie chodzi. Niestety dzisiaj jestem ograniczony czasowo, że tak powiem. Więc wiecie, jak to jest. Ale możemy poczekać może jeszcze... Jaki był Cursed Object, ty? Ty, ja nie zrobiłem zdjęcia nawet Cursed Objectu. Eee, ale jaja, ty, a co jest jako Cursed Object, ty? Ej, nawet nie wiem, wam powiem. Voodoo Doll musi być w takim razie chyba. Zapomniałem totalnie, ty. Wiecie, gramy, graliśmy obłęd jakiś czas. I ja się pogubiłem. Ty, no bez beki. Ty, nie ma lolo, lolo, lolo. Co jest, ty, many? No, oczywiście, że Monkey Paw. Drugi raz w odcinku podżądaj na Monkey Paw. Jakie to jest nieszczęście, moi drodzy. Nieszczęście. No dobra, chyba spylam stąd, no bo co, nie będziemy tutaj stać jak dekle. Mimo to, że wiem, że to jest Yuri, ponieważ ten double tap był piękny. On zamknął mi drzwi przed twarzą, moi drodzy. Takie gierki, dla takich gierek żyję ogólnie, dla special ability duchów, które właśnie mi ładnie przedstawią, naprawdę. Nawet nie musieliśmy dowodów zbierać tak właściwie, tylko ten double tap był tak soczysty ogólnie rzecz biorąc, że no. Yuri i Owsienko, bardzo miło, dwa tysiące i tak całkiem nieźle ogólnie. Dobra, jak wpijmy sobie, moi drodzy, ten projektor trzy, żeby nie było, że zapomnę znowu. Yy, to była całkiem inter... A, tutaj jeszcze mam to trzy. Łe, moi drodzy, quick loadouts, a to jeszcze tutaj trzeba właśnie iść. Iść na zaś, trzeba to ustawić, żeby było. No i teraz mamy, moi mili, dobra, nice. Ale kupię sobie statyw jeszcze chyba muszę, wiecie, jeden. Czy ja nie mam dodanego tego statywu po prostu? Nie mam dodanego. Trzeba, żeby było ładnie prestiżowo, wiecie, o co chodzi. Także to była dobra gierka pod Special Ability Ducha, które zobaczyliśmy zresztą. Także, no cóż, krótszy troszkę odcinek, moi drodzy. Tak to bym normalnie zaczął drugą gierkę, no ale y, mus to mus, jeżeli chodzi o To, że dzisiaj muszę jeszcze po prostu nagrać odcinek na zapas, bo to odcinek, co teraz widzieliście i kolejny będziecie widzieć w niedzielę, to ja w piątek to nagrywam, żebyście mieli co oglądać. Po prostu, najzwyczajniej na świecie. Także ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie posiadacie. No i komentarz, jeżeli tylko i wyłącznie macie taką ochotę. No i tyle. Ja się z wami żegnam, życzę miłego dzionka, czy tam miłego wieczorku, nocy, popołudnia, zależy o której godzinie to moi mili oglądacie. Także trzymajcie się, do następnego i pa pa.